A teraz atrakcja wieczoru! Zapraszamy na występ Songbird Serenade!
A teraz, żeby uczcić fakt, że nadal tu jesteśmy w jednym kawałku, zróbcie hałas dla księżniczki Twilight i jej przyjaciół!
Super! Wielkie brawa dla was!
I know you, you're a special one. Some see crazy where I see love. You fall so low, but so, so high. Big dreamer, shoot for open sky. So much life in those open eyes. So much depth you look for the light.
I perfekcja!
When your wounds open, you will cry.
Mama!
Cry oh no, and you question why.
Masz szlaban na miesiąc, mała.
I can see a rainbow in your tears as they fall on down. I can see your soul grow through the pain as they hit the ground. I can see a rainbow in your tears as the sun comes out. As the sun comes out.
Ta jedna rzecz się tu nigdy nie zmienia. Imprezy.
No cóż, mam nadzieję, że zostaniesz. Przyjaciele są tu zawsze mile widziani.
Ale... mój róg...
No wiesz, twój róg ma niezłą moc. Tak jak kucyk, do którego należy.
A pamiętasz? Powiedziałam kiedyś, że pokażę kucykom w Equestrii, do czego jestem zdolna.
I can see a rainbow in your tears as they fall on down.
I can see your soul glow through the pain as they hit the ground.
To było niezłe, Tempest!
A tak naprawdę nazywam się inaczej.
Uuu, a jak?
Jagodowy rożek lodowy.
Okej, to jest najwspanialsze imię świata!